Paranormalny świat otacza mnie, wszędzie jakieś dziwne stwory i zjawiska niewytłumaczalne. Całe życie ciągle obracam dookoła się, nie dam łatwo zaatakować się. Paranormalne, trochę nienormalne, ale zawsze standardowo. Paranormalne dla innych straszne, ale dla mnie zawsze jest wesoło. Para, para, paranormalne, wszystko wszędzie czai się na ciebie. Nie dzwoń na policję, bo to nie da nic, a zamiast tego zmów już modlitwę. Paranormalne, trochę nienormalne, ale zawsze standardowo. Paranormalne dla innych straszne, ale dla mnie zawsze jest wesoło. Para, para, paranormalne, wszystko wszędzie czai się na ciebie. Paranormalne, trochę nienormalne, ale zawsze standardowo. Paranormalne dla innych straszne, ale dla mnie zawsze jest wesoło. Para, para, paranormalne, wszystko wszędzie czai się na ciebie.